Miesiąc ku czci świętego Józefa. Nabożeństwo o wyproszenie szczególnej łaski. Kilka słów wstępu co do tego nabożeństwa. By owocnie odprawić miesięczne nabożeństwo do świętego Józefa, należy najpóźniej dzień po jego rozpoczęciu wybrać łaskę, która ma się nadzieję otrzymać za jego wstawiennictwem. W intencji tej łaski należy ofiarować wszystkie modlitwy i czyny. Jeżeli wasze zajęcia na to pozwalają, każdego dnia medytujcie nad tekstami, które słuchacie lub rozważacie z tej książeczki, lub przynajmniej przeczytajcie je jako lekturę duchową. W miejscu odprawienia modlitwy umieśćcie figurkę lub obrazek świętego Józefa i przed nim odmawiajcie przynajmniej każdego wieczoru modlitwę, która będzie codziennym spotkaniem. Wzywajcie często w ciągu dnia najsłodsze imiona Jezusa, Maryi i Józefa. W miarę możliwości uczestniczcie każdego dnia we mszy świętej lub przynajmniej w środy, by podziękować Bogu za przywileje dane świętemu Józefowi i za wszystkie łaski, które otrzymaliście dzięki niemu. W miarę możliwości w ciągu miesiąca złóżcie ofiarę, czy to za jakieś dziecko, za jakąś ubogą matkę, czy ubogą starszą osobę, ku czci świętej rodziny, która znosiła wszystkie trudy ubóstwa. Otrzymany odpust ofiarujcie za dusze czyśćcowe, które za życia szczególnie czciły Józefa, Maryję i świętego Józefa. Czciły Jezusa, Maryję i świętego Józefa. Jeżeli nie należycie do zgromadzenia religijnego zakonających pod wezwaniem świętego Józefa w sanktuarium w Pompejach, postarajcie się wysłać wasze imię do tego zgromadzenia, aby otrzymać wsparcie świętego w życiu i przede wszystkim w godzinie śmierci.
Kończąc miesiąc, podejmijcie postanowienie, by kontynuować czczenie świętego Józefa przez wszystkie dni swego życia. Powierzcie wasze najważniejsze sprawy, waszą rodzinę, przyjaciół, wszystkich tych, których darzycie miłością bliźniego. Proście Go, by otrzymać największy z darów, łaskę śmierci w ramionach Jezusa i Maryi, z oczami zwróconymi na jej słodką twarz. Wszystko do Jezusa przez Maryję, wszystko do Maryi poprzez miłość Jezusa i przez świętego Józefa. Zapraszam Was, kochani, do tej trzydziestodniowej modlitwy, do tego wspaniałego nabożeństwa. Niech Jezus, Maryja i święty Józef zawsze będą przy Was. Dzień pierwszy. Święte imię Józef. Wielu ojców Kościoła uważa, że sam Bóg był autorem błogosławionego imienia Józef, a rodzice tego świętego patriarchy zostali natchnieni. Rzeczywiście w jego życiu widzimy przecudne wypełnienie się znaczenia tego imienia. Imię Józef w języku hebrajskim oznacza wzrost. Idealnie pasowało ono do tego, kto miał być czystym małżonkiem Maryi i przybranym ojcem Jezusa, gdyż musiał on koniecznie wzrastać ku doskonałości. Jak starotestamentalny patriarcha, który był wielki pomiędzy swoimi braćmi. Ponadto niektórzy ojcowie Kościoła oraz wielu teologów, takich jak na przykład Gersone i Solano czy Suarez, pobożnie wierzą, że święty Józef został oczyszczony ze zmazy pierworodnej i uświęcony jeszcze przed narodzeniem. Rzeczywiście, jeżeli Jeremiasz miał przywilej bycia uświęconym już przed narodzeniem, jeżeli święty Jan otrzymał łaskę odpowiednią do swoich zalet, bycia zwiastunem Mesjasza, to czy nie możemy myśleć, że ten, który miał być ojcem Zbawiciela i małżonkiem Królowej Dziewic, został potraktowany z taką samą miłością i miłosierdziem?
Jeżeli narodzenie prekursora Mesjasza było wielką radością, to czy nie powinno być szczęściem również narodzenie tego, którego Bóg wybrał na Ojca dla swojego Syna? Szczęśliwa Święty Józef, szczęśliwa Twoja Matka, która wydała Cię na ten świat. Jakiż piękny musiałeś być w dniu, w którym się narodziłeś. Anioła, aniołowie radowali się, śpiewając swoje niebiańskie pieśni. Cytowani autorzy słusznie uważają, że święty Józef pozostał w łasce i nie popadł nigdy w niełaskę, obrażając poważnie Boga. Naśladujmy świętego Józefa, ucząc się od niego, jak powinniśmy zachowywać się w życiu społecznym. Mimo wszelkich, wszystkich Bożych łask, którymi był przepełniony, nadal nie miał wiary w siebie. Jego odwaga, czyniąca go zdolnym do pokonania wszystkich niebezpieczeństw, drżała w obliczu najmniejszych przeciwności, a w głębi swego serca nie był wcale do końca pewien, czy nie łamie złudnych, doczesnych przedmiotów, również tych mniej niebezpiecznych. Spójrzcie na Józefa. Zobaczcie, że zawsze był uważany w stosunku do siebie i nie wierzył w swoje siły. Święci doktorzy Kościoła uwielbiali jego milczącą naturę, tak jakby bał się powściągliwości swojego języka. Podkreślają jego oddanie pracy, tak jakby bezczynność stanowiła dla niego niebezpieczeństwo. Chwalą też jego umiłowanie dla samotności, tak jakby świat mógł zniszczyć jego cnoty. Jednym słowem, jego nieustanna praca, duch modlitwy, wątpienie w samego siebie, jak i umiłowanie do powściągliwości pokazują duszom aspirującym do miłości Bożej, przed czym powinny uciekać, a co praktykować, by pozostać w Bożej łasce. Zadanie na dzisiejszy dzień.
Bądź dzisiaj bardziej skupiony i obserwuj uważnie siebie podczas wykonywania wszystkich swoich obowiązków. Poprzez miłość do świętego Józefa, prosząc go, by patrzył na ciebie z nieba. Wyobraź sobie świętego Józefa nachylającego się nad tobą, po tym jak wybrałeś go na swojego opiekuna, aby na każdym kroku czuwał nad twoimi czynami, by oddalał każdego demona i by zbierał twoje pytania, aby potem zaprezentować je Jezusowi, który nigdy niczego nie odmówił swojemu ziemskiemu Ojcu. Módlmy się, abyśmy w całym tym miesiącu w naszym domu nie popełnili żadnego grzechu ciężkiego. A chrzczelisty niech nam towarzyszy przez ten cały dzisiejszy dzień. Święty Józefie, pamiętaj, że jestem Twoim dzieckiem, a Ty moim Ojcem. Spotkanie ze świętym Józefem. Przyciągnij nas do siebie, najukochańszy Józefie. Podążymy za Tobą. Twoje imię jest najpiękniejszym z imion, zaraz po najświętszych imionach Jezusa i Maryi. Nie było przypadkiem, ale sekretnym planem opatrzności, że właśnie to imię zostało dane Tobie przez Twoich rodziców. Bóg już wcześniej, nadając mu znaczenie, wskazał Twój cudowny rozkwit w łasce, cnocie i chwale pośród aniołów i pośród ludzi. Aniołowie z nieba, święci i święte z raju, wy, którzy cieszycie się, kiedy drogie imię Józef rozbrzmiewa w świętym mieście, nauczcie nas czci, którą powinniśmy je obdarzyć, i szacunku, z jakim powinniśmy je wymawiać. Imię Twoje, Józefie, to radość z nieba, która jest zaszczytem dla ziemi i pokrzepieniem dla śmiertelników oraz nękanych. Pociesza strapionych, leczy chorych, zmiękcza serca zatwardziałe, pomaga opierać się pokusom, uwalnia od złych duchów, przynosi każde dobro tym, którzy go wzywają, i uczestniczy w potędze świętych imion Jezusa i Maryi.
Mogłoby z tego powodu tak pięknie i zbawienne imię być napisane gwiazdami na sklepieniu nieba, aby było widziane i wymawiane na całym świecie. Mogłoby być wyrzeźbione z naszej miłości, aby wszyscy ludzie je kochali i szanowali. Mogłoby być na moich ustach i w moim sercu, teraz i w godzinie mojej śmierci, aby było mi pomocą w momencie odejścia z tego życia. Módlmy się. Siedem boleści świętego Józefa. Pierwsza boleść. Wątpliwość porzucenia swojej najczystszej małżonki Maryi Dziewicy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Druga boleść. Odrzucenie w Betlejem przed narodzinami Zbawiciela w stajni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Trzecia boleść. Rozlew krwi Dzieciątka Jezus podczas obrzezania. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czwarta boleść. Ofiarowanie w świątyni, przepowiednia Symeona o męce Chrystusa i cierpieniach Maryi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piąta boleść. Ucieczka do Egiptu i lata spędzone na wygnaniu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szósta boleść. Powrót do ojczyzny i pobyt w Nazarecie z obawy przed Herodem Archelaosem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Siódma boleść. Zagubienie Jezusa w świątyni i trzy dni niepokojących poszukiwań. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, Józefie i Maryjo, daję wam serce i duszę moją. Jezu, Józefie i Maryjo, towarzyszcie mi w momencie mej śmierci. Jezu, Józefie i Maryjo, niech przy was spoczywa moja dusza w pokoju. Święty Józefie, opiekunie i stróżu sanktuarium w Pompejach, módl się za nami. Boże, który w niewypowiedzianej Twej dobroci zechciałeś, by powstał na ziemi Pompejów obok tronu Niepokalanej Dziewicy Różańca Świętego, również ołtarz jej czystego małżonka, opiekuna i stróża sanktuarium oraz wielkiej rodziny wiernych zebranej pod płaszczem Matki Miłosierdzia, spraw, by za jego wstawiennictwem ominęły nas nieszczęścia napotykane w życiu i by towarzyszył nam w godzinie naszej śmierci, abyśmy zostali zaprowadzeni do nieba, by móc rozkoszować się Twoim obliczem i dziękować przez całą wieczność. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Memorare do świętego Józefa. Pomnij o najczystszym małżonku Maryi Dziewicy, słodki opiekunie mój, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby wołający o Twoją opiekę i pomoc nie został pocieszony. Z tą wiarą gorliwie polecam się Tobie, z powodu miłości, jaką darzysz Twoją niepokalaną małżonkę Maryję, upodobania, które żywisz względem sanktuarium w Pompejach. Wysłuchaj mojej modlitwy. O ziemski Ojcze Zbawiciela, wysłuchaj mnie. Amen. Litania do świętego Józefa.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się.
Boże Wszechmogący, który powierzyłeś początki naszego zbawienia pod troskliwą opiekę świętego Józefa, przez jego wstawiennictwo pozwól swemu Kościołowi wiernie współdziałać w realizacji dzieła zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.